To tam rozebrałem to wszystko. No i jeden gościu mi napisał, że w takim traktorze to tylko zimna orężada, otwierać drzwi i w pole. Na co ci klimatyzacja? <laughs> Są aparaty, co? Siema, siemanko, witajcie. Zapraszam Was na kolejne akcje związane z naprawą tej klimy. Mam już wszystkie węże. Jak możecie zauważyć, tutaj jestem z wysokiego ciśnienia. Wziąłem dodatkowo taki oplot, żeby to nie obcierało, bo zobaczcie tutaj w tym starym, to gdzieś tutaj była taka dziura, masakra. Tylko gdzie to było? O, zobaczcie. Widzicie? No i jak to miało nie uciekać? Jest ich tutaj trochę więcej, ale ze wszystkich nie będę szukał. Także zapraszam Was na dalszą część naprawy tejże klimy. No i będę te oploty tutaj zakładał. Trochę czasu trzeba na to poświęcić. Już tutaj widzicie, trochę zacząłem robić, ale to się wszystko kręci, kurde, plącze. No na pewno to coś wzmocni. Także ja tu sobie działam, czekam na kolegę, przyjedzie mi nabić tą klimę i mam nadzieję, że to wszystko w końcu zacznie chodzić, nie? No i w końcu Jelonek będzie miał sprawną klimatyzację i nikt się śmiał nie będzie. Także oglądajcie do końca, na pewno coś jeszcze ciekawego.
No, nie.
No to były o-ringi normalnie, tylko ja je wyczyściłem i one są jeszcze w miarę takie miękkie, nie są takie aż twarde, nie?
Tak?
No najwyżej to zbiornika nie będziemy zakręcać i zobaczymy, nie?
Tak.
Ciężko idzie, nie?
No zawsze, tam zawsze będzie ciężko szło.
No takie klucze są, kurde, też nieprofesjonalne.
A jaki tam masz klucz? Bo może ja mam, ale nie, ja zbiornik nie brałem.
41.
Nie spodziewałem się tego.
Ta lampka mnie tutaj denerwuje. No teraz mam nadzieję, że ciśnienie będzie trzymać. Bo jak nie, to już się zdenerwuję. Tam się ze mnie śmieją. Już tam rozegrałem to wszystko. No i jeden gościu mi napisał, że w takim traktorze to tylko zimna orężada, otwierać drzwi i w pole. Na co ci klimatyzacja? <laughs> Są aparaty, co?
No, a to się nie poddajesz.
Nie, ja się nie poddaję. Ja jestem twardy.
To tak samo jak ten. Jeszcze ci mówiłem, ten z Jelawina.
No.
Kurwa, ten znowu z tej znowu.
Z tego Fiata zwiało?
No.
O, widzisz.
Wywaliło znowu o-ring z przodu tutaj. Ale teraz powiedziałem mu, że wiesz, nie robi on, to ja robię.
Kuba trzyma tutaj? Kuba.
Co?
Trzyma tutaj to?
A skąd mam wiedzieć?
No nie wiem, no patrzysz tam się.
Nie widać tylko klucz.
No ale chyba trzyma, co?
No chyba tak.
Już mu powiedziałem, że on nie będzie tego ringu wymieniał, bo on tak to zawsze, wiesz, ja mu mówiłem, co ma robić, a on robi, nie?
No to tak jak ze mną. O, dobra. Chyba będzie.
I teraz już mu powiedziałem, że słuchaj, ja nie będę dokładał.
No. Co teraz robisz?
Próżnię.
Próżnię teraz robisz?
Nic nie robimy, ale to się ciężko robi próżnię. Nie wiem, czy gdzieś coś nie dokręciłeś, a może ja nie dokręciłem.
No, no ale ten gruby przewód poszedł gaz, to pewnie będzie dobrze, a ten cienki?
No w porządku.
I co, myślisz, że coś już będzie? A może jest tak szczelna, że już tak szybko zrobił? <laughs>
Zobaczymy.
Po prostu na tym zegarze pokazuje. Nic nie widać. Z tej strony muszę, bo tam nic nie widać. Już musiał chyba wyłączyć podświetlenie. O. I teraz czekamy, aż się zatrzyma.
Kamera się zatrzyma, albo się nie zatrzyma.
Jak się nie zatrzyma, to będziemy szukali. No, się zatrzymała troszeczkę.
O kurde, coś z tego będzie chyba.
Coś z tego będzie. Więc sobie wysikamy, kurwa, popsikamy sobie.
O, zobaczcie. Zatrzymało się. Czyli chyba jest układ szczelny, nie Kubuś?
No chyba tak.
Ale będziesz teraz, kurde, śmigał, nie? W klimatyzowanym traktorze.
No.
Dobra, widzimy się z napełniania, nie będziemy przedłużać, nie? A, jeszcze pokażemy, jak sprawdzasz szczelność, bo niektórzy to, wiesz, mogą o tym nie wiedzieć. To jest zwykły płyn?
To jest zwykły płyn mieszany z... Zwykły płyn do naczyń mieszany z wodą.
Z wodą. Widzicie, jaki fajny sposób? Zwykły płyn zmieszany z wodą.
Najlepsze, nie ma nic lepszego.
Nie ma nic lepszego i sprawdzamy szczelność.
Te wszystkie...
Jeżeli zacznie się pienić, tak?
Tak, te wszystkie, które... Te specjalne do sprawdzania szczelności rzeczy to są...
To jest nabijanie w bawełnę jak, kurde, płyn do dezynfekcji rąk w sklepach. Prawda?
No może nie aż tak, bo one są fajne, bo się dłużej trzymają, na tym nie spływają, ale to to samo jest, tak? Nie ma różnicy żadnej.
No tak. No chyba coś z tego będzie w końcu, co? No zobacz, stoi.
No tak, mamy 1/100, ale wyzerujemy, zanim się wyrówna. 10 minut co najmniej niech postoi.
No to dobra, to spotykamy się za 10 minut. Także witamy po przerwie 10-minutowej.
Bo nam się widzowie zanudzą.
Zobaczcie, kolega tutaj podpowiada, że nie ma żadnego ubytku.
10 minut czasu, zero ubytku. Czyli szczelne, możemy działać dalej, nie?
No. To ładujemy czynnik, nie?
Dokładnie.
No to okej.
Ale to następny jak już będzie chodzić wszystko.
Ja już sobie tutaj podsumowanie nagram. Także teraz my tutaj zabieramy się do pracy, będziemy ładować. Jakbyście chcieli namiar do kolegi, to jak się zgodzi, to mogę wam dać, ale ma tyle roboty, że do mnie po nocy musi przyjeżdżać. <laughs> No jak widzicie, traktor już chodzi, klima nabita. Ciśnienie wam pokazałem przed chwilą, są idealne. Za chwilę zobaczymy, ile stopni jest w kabinie. Uuu, jest hot. Ile mamy stopni? 9,8.
O, 9,8. Ale jest zimno. No, jest naprawdę termometr w ten sposób. Ciemno już to kurde słabo nagrywa. O. Jest i Kubuś. Jak klimę robię, to i Kubuś się zjawił. Dobra. Jeszcze nagramy jakieś tam zakończenie, podsumowanie, jakie koszta, co i ile i chyba kończymy odcinek, także na razie. Podsumowując ten odcinek, wszystko działa elegancko, klima chodzi. Koszta, jakie tu poniosłem, no to tak jak mówiłem, chłodnica 1050 zł, przewody 300, 1,5 kg czynnika weszło. Policzcie sobie, ile tam czynnik kosztuje, będziecie wiedzieli, ile za niego zapłaciłem. No wiadomo, kolega za darmo nie przyjechał, też musiał coś zarobić. I powiem Wam tak, że wszystko działa, jest fajnie, elegancko, jestem zadowolony. I podsumowując, także kończę ten odcinek. I trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym vlogu, chyba już z wyciągania kombajnu spod wiaty. Zobaczymy. Prawdopodobnie tak. Na razie, hej.